Cześć wszystkim, zadanie z egzaminu 2006, tutaj ze styczniowego. Mamy do zapisania konfiguracje elektronowe i uzasadnienie, który z jonów ewentualnie jest tutaj najtrwalszy i dlaczego oczywiście. No to zaczniemy sobie może od napisania konfiguracji elektronowej Fe, może gdzieś tutaj w postaci pełnej sobie napiszę. No to idąc po kolei 1s2, prawda, może być klatkowo, 2s2, będzie lepiej widać po prostu, 2p6, 3s2, 2p6, potem mamy 3s2, 3p6, dobra, ok, no to może pomniejszę sobie troszkę. I ten kawałek na pewno będzie niezmienny, niezależnie tutaj od tego, którą będziemy pisali część konfiguracji. No i dalej będziemy mieli, może sobie zmienię kolor, 4s2 i 3d. No i tu musi być 5 klatek, jeszcze jedno. Dobra. No i tak, idąc po kolei, tak, wpisujemy sobie elektrony tutaj zgodnie z kolejnością, tak, i z zasadami tam reguła Hunda i zakaz Paulinga, do 26 elektronów, czyli 1s2, 4, każdy sam najpierw, tak, zgodnie z regułą Hunda, no i nie mogą być dwa spiny w tym samym kierunku, zgodnie z zakazem Pauliego. A tutaj mamy znowu sam. Najlepiej sobie tak róbcie, że zawsze tak wpisujcie. Jeżeli macie się tam pomylić czy coś, to lepiej tak nie robić. Dobra, no i tutaj mamy 20. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli teraz chcąc zapisać skróconą tutaj tą konfigurację dla samego żelaza, no to napiszę po prostu zgodnie z zasadami, że jest to konfiguracja argonu. No i jeszcze mamy 4s2 i 3d6.
No i teraz tak, mamy 2+ tutaj, tak? No to jak 2+, to musimy się pozbyć tych elektronów, które są najdalej. No to najdalej jest orbita czwarta, czyli pozbędziemy się po prostu dosłownie tego kawałka, czyli to można sobie po prostu tutaj przepisać. No i jeżeli ma być 2+, no to wygląda tak, o 2 elektrony mniej. No i jak ma być 3+, no to kolejny zaczynamy jakby z końca usuwać, czyli stąd. Czyli będzie prawie tak samo, tylko będziemy mieli tutaj 5. No i zobaczcie sobie, jak teraz tą samą końcówkę tutaj zapiszę dla tych jonów, prawda? Czyli właściwie to ten kawałek. Czyli jeżeli mamy Fe 2+, no to nie mamy tego, mamy po prostu to. No a jak mamy Fe 3+, no to jednego tego elektronu tutaj, który się znajduje, nie będzie. No tu następny usuwamy. Czyli tak jakbyśmy odwrotnie tą konfigurację pisali, tylko tyle, że orbity byłyby po kolei, tak można to rozumieć. Może tak będzie łatwiej. No i spójrzcie sobie tak na tę konfigurację. No to ewidentnie widać, że ta ostatnia tutaj ma symetrycznie położone te elektrony tutaj na orbitalu D, czyli ich energia będzie najmniejsza tak naprawdę. Dlatego będzie też najtrwalszy, czyli tu po prostu występuje niższa energia na tym orbitalu niż na innych, dlatego jest najtrwalszy. Także no to możemy powiedzieć Fe, no już sobie tak zapiszę, Fe3+ jest najtrwalszy oczywiście, niż elektrony na 3D. No oczywiście tak naprawdę tak dla bardziej naturalnie dla człowieka brzmi to, że ułożone są oczywiście symetrycznie i no to jakby nadaje im tą trwałość, tak? Tak możemy sobie to rozumieć. Natomiast no, jeżeli mamy napisać, to lepsze będzie zdecydowanie tego typu uzasadnienie. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem. Daj suba, cześć!